Jesteśmy na Wojewódzkiej Konferencji Trenerów Zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej. Dzisiaj cieszy bardzo duża frekwencja, ponad 450 szkoleniowców, pań i panów trenerów. Myślę, że bardzo inspirujące wykłady, bardzo inspirujące zajęcia, które później będziemy chcieli przenieść w działanie, czyli to, co się będzie działo na boisku. Jestem po rozmowie z trenerami, wiadomo, że wymieniamy gdzieś spostrzeżenia i są bardzo zadowoleni z dzisiejszego dnia. No i myślę, że będzie to już tradycja, że ta konferencja grudniowa w takiej formie będzie się odbywała.
Tematyką naszej dzisiejszej prelekcji były optymalne odległości w ataku i w obronie. Przede wszystkim chciałem pokazać trochę inne spojrzenie, z innej perspektywy. Dużo się mówi, że w obronie, żeby zawsze być blisko siebie pod kątem kompaktu, tych małych odległości, ale chciałem pokazać inne spojrzenie, że też są sytuacje, w których warto być nieco dalej od siebie. Że będąc dalej, bez piłki, może dać Ci to szereg pozytywów, szereg takich dobrych, dobrych działań. Z drugiej strony w ataku, żeby też nie zawsze być w takich dużych odległościach, okupować optymalnie przestrzeń na boisku, tylko żeby być blisko siebie, bo będąc blisko siebie jesteśmy w stanie skupić uwagę przeciwnika, zadbać o te lepsze relacje, zwiększyć tempo gry, ok? Trochę z innej perspektywy, ale przede wszystkim zachęcić trenerów do inspiracji. Do tego, aby nie dać gotowe rozwiązania, ale żeby zachęcić trenerów do refleksji. Do tego, żeby po tym moim wystąpieniu było jeszcze więcej pytań, wątpliwości, zagwozdek, niż gotowych rozwiązań. Tak? Taki był cel i mam nadzieję, że udało się to osiągnąć.
Zawsze takie spotkania są bardzo sympatyczne i wartościowe, nie tylko ze względu merytorycznego, ale dlatego, że można na takich spotkaniach spotkać byłych kolegów, trenerów, zawodników, z którymi byliśmy kiedyś bardzo, bardzo blisko. Teraz widzimy się rzadko, dlatego zawsze tej wiedzy brakuje, więc każdy moment, gdzie można łyknąć trochę wiedzy, a przy okazji spotkać swoich dawnych kolegów, jest bardzo fajnie. Takie czasy były, zdarzało się, byłem gdzieś prelegentem w Drawsku Pomorskim, natomiast no mówię teraz, są młodsi trenerzy, mają obszerną wiedzę, więc taką świeżą, nową, więc warto posłuchać nowinek.
No bo chciałem pokazać, że tak w drugiej części tytułu było, że Polacy nie gęsi i że potrafimy tych bocznych obrońców wykorzystywać w różny sposób. Bardzo fajny, bardzo oryginalny, dostosowany do tego, jakie profile posiadają, do ich umiejętności piłkarskich, do ich profili motorycznych. Legia i Lech robią to w świetny sposób, różnorodno zarazem, więc stąd taki pomysł i myślę, że udało mi się to przekazać dzisiaj. To jest czasami jedyna okazja do tego, żeby spotkać się w takim większym gronie, wymienić doświadczeniami. Ja sobie bardzo ceniłem te konferencje, uczestniczyłem w nich w ramach szkoleń Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej kilkanaście lat temu i to były bardzo wartościowe szkolenia i wiele z nich skorzystałem, wiele z nich wyciągnąłem, także myślę, że to bardzo cenna inicjatywa.
Wojewódzka Konferencja Trenerów to okazja do tego, żeby się spotkać. Przede wszystkim nas trenerów jest coraz więcej w województwie zachodniopomorskim. Z roku na rok przybywa tych trenerów i to jest świetna okazja, żeby wymienić między sobą poglądy, doświadczenia, ale też posłuchać ludzi, którzy coś w piłce osiągnęli, ludzi, których znamy z telewizji, znamy z gazet, a teraz mamy bezpośredni kontakt. Nie dość, że możemy wysłuchać ciekawych wypowiedzi, to jeszcze można z nimi osobiście porozmawiać, zadać pytania. Więc myślę, że każdy stąd wyjdzie zadowolony, a rzeczy, które tutaj zobaczy, będzie mógł przełożyć na piłkę w niższych klasach rozgrywkowych czy do szkolenia młodzieży.
Tematem mojego dzisiaj wystąpienia będą kompetencje miękkie i twarde. Uważam, że to są dwa podstawowe filary w budowaniu swojego warsztatu trenerskiego, ale także i zarządzaniu ludźmi, wszystkimi aspektami związanymi właśnie z kompetencjami. Na każdym poziomie, niezależnie od grupy, wieku czy drużyny, z którą się pracuje, kompetencje miękkie i twarde są nieodzownym, są elementem, które każdy trener musi posiadać, bo przyjęło się, i tutaj zdradzę jedną część z mojej prezentacji, że 70% pracy trener dostaje posługując się kompetencjami twardymi, 30% miękkimi, natomiast zwolniony jest za brak 70% miękkich kompetencji, a nie twardych.
No widać tu dużo trenerów, którzy chętnie przyjeżdżają, uczą się i zawsze ja też nie jeździłem 3 lata z różnych powodów. Teraz nie tylko, żeby się dokształcać, ale też zdobyć te punkty. Dobry zamysł ZZPN-u, bo tutaj dużo się można nauczyć. Można też spotkać kolegów, których się nie widziało przez jakiś czas, porozmawiać w miłym towarzystwie.
Atmosfera tego jest taka naukowa, ale też przyjazna. Zorganizowane jest to, bo tutaj miałem wcześniej dwie konferencje, no tak naprawdę bardzo profesjonalnie, bo to wszystko idzie w dobrym kierunku. I na pewno dużo można tego przenieść na swój jakiś tam materiał, czy to w piłce dziecięcej i też w piłce seniorskiej, typowo amatorskiej też można i typowo profesjonalnej, bo przeważnie przecież to są trenerzy UEFA, którzy pracują z zespołami do trzeciej ligi, no zdarzają się, którzy są wyżej, natomiast dużo fajnych rzeczy, no i przede wszystkim miłe otoczenie, człowiek się fajnie czuje, dobrze zorganizowane, więc same superlatywy.
Myślę, że dzisiaj w ogóle był bardzo inspirujący dzień, bo przekrój tematu był taki szeroki, a ja miałem przyjemność podzielić się swoimi spostrzeżeniami z tematu wprowadzenia młodych piłkarzy do poziomu piłki seniorskiej, z wyzwaniami, jakie niesie ze sobą ten etap, z pewnymi definicjami, wskazówkami, no i rozwiązaniami, które są już powszechnie stosowane w federacjach, w klubach zagranicznych, w Polsce. Również kilka przykładów tutaj z województwa zachodniopomorskiego. Myślę, że dla słuchaczy bardzo ciekawych, bo dowodzących temu, że talent rodzi się wszędzie, każdy ma swoją szansę i nawet jeżeli gdzieś tam w pierwsze tempo zawodnik nie rozwinie się albo nie dostanie swojej szansy, ciągle ma możliwość na to, żeby w przyszłości móc zrealizować swoje marzenia. Zawsze inspirująco i zawsze, że tak powiem, jest to wyzwanie spotkać się z trenerami rok po roku, ale takie świadome towarzystwo trenerskie jak tutaj no, wyzwala pozytywne emocje i myślę, że i odbiór, i uczestnictwo takie aktywne trenerów potwierdza fakt, że ten temat jest ważny. No, robimy wszystko, żeby doskonale funkcjonować jako drużyna, ale pamiętajmy, że najbardziej dumni jesteśmy na koniec dnia później z tych zawodników, którzy trafią do poziomu piłki seniorskiej, a jeżeli zagrają w reprezentacji Polski, to są szczególnym powodem do dumy i satysfakcji.